To jest historia, którą usłyszałem dawno temu. W małym mieście portowym istnieje pewien zwyczaj przekazywany z ojca na syna. Zanim nowy statek wyruszy w dziewiczy rejs, mieszkańcy robią małą łódkę z papieru. Umieszczają na niej małych papierowych marynarzy. Następnie nadają im imiona członków załogi, prawdziwego statku, który przygotowuje się do drogi. I puszczają tę papierową łódkę w morze. A papier jak to papier szybko tonie, razem z całą załogą. Ale tak musi być. Bo widzisz, papierowa łódka i marynarze biorą na siebie zły los tych prawdziwych, po których zostali nazwani, i zapewniają bezpieczny powrót statku i wszystkich członków załogi do domu. Powinienem wspomnieć, że uhonorowaliśmy ten zwyczaj przed startem D H V Magellana. Lepiej dmuchać na zimne. Tak czy inaczej, w tym małym mieście portowym postępowano tak z każdym nowym statkiem. I kolejny nie miał być wyjątkiem. Był to pierwszy statek zbudowany tam od dość dawna. No, więc z tej radosnej okazji wszyscy przyszli popatrzeć, jak papierowa łódka i jej papierowi marynarze idą na dno morza. A nazajutrz wypłynął prawdziwy statek. Minęło kilka dni i w końcu statek powrócił. Na twarzach wszystkich członków załogi malował się smutek. Co was tak strapiło? Pytali ludzie. Jeden z marynarzy w milczeniu wskazał tylko na czarną masę na pokładzie. Pozbawione rąk i nóg, zakrwawione zwłoki kapitana statku. Potężna fala zmiotła go z pokładu do wody, gdzie wygłodniały rekin rozerwał go na strzępy. Gdy załoga wciągnęła na pokład to, co z niego zostało, odkryto, że w kieszeni jego kurtki spoczywał bez ręki, bez nogi papierowy marynarz. Ktoś żywił do kapitana wielką nienawiść. Przypominam sobie teraz, że nie tak dawno temu widziałem coś na twoich drzwiach. Coś zrobionego z papieru. Ach tak, małą papierową figurkę, na której napisano sam.
PlayStation.